Zobaczymy po tej, po drugim wyścigu, ale wydaje mi się, że każdy ma równe szanse i wszystko się jeszcze może pozmieniać, więc jeszcze nie ma co typować mistrza Polski.
Ja niestety mam już jedną dyskwalifikację na koncie i trochę sobie sezon pogrzebałem, ale stawiam na Nikodema Wierzbickiego.
Dlaczego Nikodem?
Jedzie bardzo mądrze i punktuje cały sezon, jeździ wysoko.
Ciężkie pytanie, nie wiem. Chciałbym, żebym to był ja.
Uważam, że będzie to Nikodem Wierzbicki, bo naprawdę ma duże szanse, zwłaszcza po tym, że zabrał właśnie teraz komplet wszystkich nagród.
Chyba Nikodem. Dobrze przygotowany, e, świetnie jeździ.
Prowadzi klasyfikację generalną, tutaj wygrał poranny wyścig, no i dobrze mu idzie.
Wierzbicki.
Wierzbicki.
Nikodem Wierzbicki. Bo już postawiłem na niego pieniądze.